W dzisiejszym filmiku opowiem Państwu o jednym z moich ulubionych zagadnień dotyczących kredytów konsumenckich, a mianowicie o zagadnieniu tzw. umów o kredyty wiązane. Umowa o kredyt wiązany to pojęcie, które ma swoją definicję ustawową. Nie będę jej przytaczał, bo jest dosyć skomplikowana i wielowątkowa. Natomiast tłumacząc z języka prawniczego na język polski, z umową o kredyt wiązany mamy do czynienia w sytuacji, upraszczając, takiej, w której za pomocą kredytu finansujemy wyłącznie nabycie konkretnego towaru, konkretnej usługi na podstawie innej umowy, a obie te umowy, umowa kredytu, umowa nabycia, są ze sobą ściśle powiązane. W praktyce z taką sytuacją będziemy mieli często do czynienia w przypadku kredytów na zakup samochodu, sprzętu RTV, AGD albo, co popularne w ostatnich latach, na montaż, zakup fotowoltaiki. Jak powiedziałem, ta definicja jest dosyć skomplikowana, w związku z czym implikuje to wiele problemów interpretacyjnych. I stosunkowo często zdarza się, że chociaż dana umowa o kredyt wiązany, dana umowa o kredyt konsumencki, która jest jednocześnie umową o kredyt wiązany, nie jest w ten sposób określona. Kredytodawca nie wskazuje w treści umowy, a ma taki obowiązek, że ta konkretnie umowa spełnia przesłanki do uznania ją za kredyt wiązany. W moim przekonaniu, jeżeli umowa spełnia warunki do uznania ją za umowę o kredyt wiązany, a nie jest to wskazane w umowie, to jest to naruszenie, które może pozwolić na skorzystanie z tak zwanej sankcji kredytu darmowego.